Powiem parę słów, ty podejdziesz, coś tam wymyślimy, nie? Ja tak zawsze wszystko na spontanie robię. Słuchajcie, sobota pracująca. Ja dzisiaj jestem u mojej mamy na Piaskach, kończę schody. Niedługo będzie już filmik na YouTubie, także śledźcie kanał, bo niedługo będzie cały film o tych schodach. Schody były obklejane granitem. A dzisiaj mnie odwiedził zwycięzca, który w niedzielę w buldożerze wygrał radio Makity. Znalazł je pod złotym kaskiem. Emil, chodź tutaj, przedstaw się. Siema, cześć.
Cześć, cześć, jestem Emil, tutaj z Bydgoszczy.
E, słuchaj, ile razy dzwoniłeś, powiedz, do buldożera?
Prawie siedemdziesiąt razy.
Prawie siedemdziesiąt razy, tak.
I udało się, mimo tego, że ciężko było, ale to jest to dla ludzi, którzy chcą nie poddawać się, mimo tego, że nawet jak pójdzie główna nagroda, dalej iść. Że po prostu, bo zawsze jest szansa, nawet drobiazg, ale zawsze się udaje. A ja pierwszy raz na live'ie udało mi się tak y, samozaparcie, że chcę spróbować, chcę się dodzwonić, dać swój typ i akurat się udało.
No i się udało, i złoty kask. I jaki kask wybrałeś? Bo były, był czerwony, czerwony.
Czerwony. A ja jeszcze, a ja jeszcze nie dosłyszałem do końca.
Myślałem, że żółty jeszcze jest, nie?
Tak, coś mi się ubzdurało, żółty, żółty i mówisz czerwony.
No.
No to uwaliłem sobie, chcę czerwony.
No ale jak nie widzieliście, to cofnijcie się, bo u mnie na tych live'ach można sobie obejrzeć nawet dzisiaj całego live'a i zobaczyć, jak tam Emil walczył o radio Makity. No idzie to radio. Radio mamy tu.
Właśnie, gdzie jest to? Co to?
<laughs> Radio, radio mamy tutaj. Radio około siedemset wartości.
Jeszcze, jest właśnie, żeby nie było, że to jest jakiś tak, albo pusty karton dostałem <laughs> ze schodów <laughs> po robocie.
Sprawdź, czy wszystko jest. Rozpakuj, że jest cegła w środku. <laughs> Gruz od buldożera. No.
O, mamy to cudo. Widzę, już wychodzi. Gagatek. Radio Makity, bardzo ładne tutaj.
Radio Makity od buldożera.
Można się bawić, można się bawić na każdej budowie, w domu, przed kolegami szpanować, że, że się ma.
No są klienci, którzy używają tego w domu, na działce, pucują, bo takie ładne, to szkoda, szkoda gdzieś na budowę używać.
Oczywiście, że tak, będzie, będzie latać, oczywiście.
Ja mam identyczne, już wygląda zakurzone, brudne, ale cały czas chodzi, nie?
Bardzo ładne. Będziemy się bawić tutaj. Bardzo dziękuję, że się udało. Fajnie się cieszę.
I co ważne, one jest wodoodporne, także można też na deszczu je, na deszczu je używać.
Oczywiście. Żeby było widać, że tu jest.
E, słuchaj, no to co, ja się, ja się bardzo cieszę.
Bardzo fajne.
Jeszcze raz wielkie gratulacje, że się udało, bo chyba cztery tygodnie ktoś wyliczył, że radio przechodziło z live'a na live'a, bo to była taka główna nagroda pod tym złotym kaskiem.
Dzięki bardzo.
Niektórym się po prostu nie udawało trafić w kolor, a to by się udało, także, także oglądajcie kolejne live'y, zobaczymy, jakie teraz nagrody nam ufunduje Domitech.
No, mimo pomyłki w zrozumieniu.
No i co, pozdrowienia lecą do was, trzymajcie się, hej.
Cześć. O, jest super, mamy.
No. Git.